Ten dom, który przed chwilą wam pokazałam, on jest tam za mną. O. To tam ogólnie w tym domu mieszkała siostra mojej prababci. Ja ją ogólnie znałam, bo ona zmarła dopiero 6 lat temu. 7. Aczkolwiek tam już nie mieszkała pod koniec jakby swojego życia, bo potem się przeprowadziła do miasta. No i tam spędziła resztę swojego życia, tak? No, ale tam mieszkała, pamiętam, że jak była młoda. To mi babcia powiedziała jakieś kilka też lat temu. No i ten dom obecnie jest teraz na kogoś terenie, także żeby tam wejść i wam pokazać coś od środka, to niestety nie mogę, a chciałam powiedzieć taką ciekawostkę. To na przykład przede mną też jest jakiś urbex, ale niestety kłódka jest w drzwiach i w drzwiach, w bramie. W bramie jest kłódka, ogólnie jest zimno i ciężko mi się mówi. Ale tu to już bardziej jest ruina, nie dom. Nie widziałam słońca od 2 tygodni. Fajnie. Dzisiaj robię porządki w moich roślinkach, bo tak jak widzicie, tutaj jest piasek rozsypany, plus tutaj za doniczkami, o tam na dole są liście porzucane. W ogóle tutaj trzeba zrobić porządek w tych roślinkach i zobaczcie, to mój grudzień kwitnie. Się jeszcze pochwali, że mój storczyk ładnie kwitnie. Tutaj ma łodyżkę, a ten tutaj tu ładnie rośnie.
W takim nie opakowaniu, bo mi się lepiej właśnie robi, jak są inne właśnie opakowania, bo takich to nie zrobię, jak są w maku. O, mi uciekło.
Jak ja kocham śnieżek. Jest drugi sezon serialu, na który czekałam 2 lata, bo pierwszy był w 2022 roku. Ogólnie bardzo lubię takie właśnie filmy kostiumowe, takie właśnie historyczne, XVIII, XIX wiek. Akurat jestem miłośniczką takich filmów bardziej historycznych niż na przykład romantycznych. No i właśnie teraz sobie będziemy oglądać.
Języków. 25 narodów.
To było moje piąte podejście do tego, aby wyhodować sobie awokado i tak jak widzicie, udało się. Ogólnie za tydzień jest już grudzień, bo dzisiaj jest dosłownie niedziela, więc no, tydzień.
I tak jak wiecie, w grudniu jest seria Vlogmas. No i teraz do Was mam pytanie, co byście chcieli tam zobaczyć? Oczywiście ja mam jakieś plany na te vlogmasy, aczkolwiek no wiecie, no też chciałabym znać wasze zdanie. No napiszcie, co byście chcieli po prostu widzieć na nich. Nie wiem, macie może jakieś pomysły fajne, więc... Chodźcie ze mną na zakupy. Jedziemy do supermarketu Rossmanna, odebrać paczkę i odebrać mojego brata ze szkoły. Kupiłam tak, takie coś, takie coś, takie coś, ale to nie dla mnie, to do prezentów, wiecie, na gwiazdkę, takie dodatki słodkie. Plus kupiłam jeszcze kapustę do kiszenia i sól. Aha, i śmietankę, 30 na jutro. Ona jest szyta, ale to jest taka poszewka. Drugi zestaw poszewek. Tu akurat są dwie. Taki kawowy kolor. Beżowy, beżowy w sumie. Takie same, tylko takie bardziej fioletowe. Taki zdechły róż. O, to jest dla mnie bluzka. Zapomniałam o niej. Taka bluzka. I ostatnia rzecz to jest taka poszewka na poduszkę. Wzory świąteczne i to już jest dla mnie. Bo tutaj te nie były dla mnie, te są akurat dla mamy. I no.